Gry wideo są bogate w sekretne pomieszczenia. Odkrycie takiego sekretu często związane jest z nagrodą w postaci na przykład bardzo fajnych przedmiotów. Lizanie ścian oraz wielogodzinne wpatrywanie się w ekran w poszukiwaniu nieco odstającego kolorystycznie od reszty piksela, który może okazać się przyciskiem otwierającym tajne przejście, to jeden z moich ulubionych sposobów na spędzanie czasu w grach. Jednak są pomieszczenia, do których twórcy nie chcą, by gracz wchodził. Pomieszczenia tak sekretne, że tylko deweloper ma do nich dostęp. W teorii, bo gracze i tak często znajdują sposób, by do nich wejść. Debug Room albo Test Room to pokój przygotowany przez deweloperów, żeby testować różne aspekty gry. Są one zazwyczaj ukryte przed użytkownikiem, a dostęp do nich mają tylko twórcy albo zaradni gracze, którzy rozkminili to, w jaki sposób się do nich dostać. Oczywiście skomplikowanie operacji, które trzeba wykonać, by do takiego sekretnego testowego pokoju się dostać, różni się w zależności od gry. Takie pokoje to pewna inkarnacja zwykłego testowego menu, którego często używają twórcy, by mieszać w grze. Jeżeli uda wam się takie menu włączyć, to nie będzie ono raczej przejrzyste, a korzystanie z niego będzie trudne. Podobnie jest z takimi pomieszczeniami. To zazwyczaj nieukończone pokoje, które mają być przede wszystkim funkcjonalne, a nie ładne. To twórca gry musi się w nim odnaleźć, a nie gracz. Dlatego nawet jeżeli takie pomieszczenie odnajdziemy, to odkrycie, do czego ono służy, może okazać się bardzo trudne. Do dzisiaj funkcjonalność wielu takich pokojów testowych, pomimo ich odkrycia, jest owiana tajemnicą. Testowanie gier jest bardzo uciążliwe, dlatego twórcy muszą sobie to w jakiś sposób ułatwić. Wiedzą to nie tylko deweloperzy dzisiejszych skomplikowanych produkcji, bo takie narzędzia do testowania różnych funkcji gier miały już produkcje z okresu paleozoiku, jak chociażby The Hobbit z 1982 roku. W tej tekstowej przygodówce twórcy umieścili skrót, który pozwala na bardzo szybkie przejście między oddalonymi od siebie lokacjami, a konkretnie pozwalał obejść całą sekcję z Mroczną Puszczą i teleportować się pod Samotną Górę. Pod Samotną Górą z kolei było przejście, które prowadziło z powrotem. Gracz jednak nie mógł z nich korzystać, bo przy próbie przejścia wyświetlała się wiadomość "This room is too full to enter". Po co jednak takie testowe pokoje, skoro twórcy mogą po prostu użyć debugowego menu? No, często testowanie rzeczy w specjalnie przeznaczonym do tego pomieszczeniu jest łatwiejsze, bo trzyma się w nim praktycznie wszystko. Tak na przykład jest w testowym pokoju w grze Jurassic Park Trespasser. To była bardzo dziwna produkcja, na pewno ambitna, wykorzystująca fizykę w sposób ówcześnie niespotykany, jednak równocześnie bardzo toporny, przez co wielu graczy po prostu się od gry odbiło, widząc w zaawansowanym silniku fizycznym bardziej przeszkodę niż atrakcję. Pokój testowy w Trespasserze jest dokładnie tym, na co nazwa wskazuje. Można się do niego dostać na dwa sposoby. Pierwszy jest stosunkowo prosty, za pomocą menu wyboru poziomu, do którego dostęp możemy uzyskać, wciskając odpowiednią kombinację klawiszy. Straszna nuda. Ciekawszy jest drugi sposób.
Trzeba dotrzeć do czwartego poziomu gry, dojść do zamkniętej bramy i wspiąć się na murek. W pewnym momencie przez błąd w odczytywaniu kolizji wpadniemy w ten murek i teleportujemy się do testowego pokoju, a raczej obszaru. W tym obszarze znajdziemy przeróżne rzeczy, którymi będziemy mogli się pobawić, jak na przykład to wielkie domino, dzięki któremu możemy potestować sobie fizykę. Poza tym są jakieś beczki, odcięta głowa i raptor. Jednak jeżeli wyjdziemy poza granicę obszaru, natrafimy na cały arsenał gry oraz możliwość przetestowania go na biednym Velociraptorze. A on przecież nikomu nic nie zrobił. Jeszcze. Dinozaury są straszne, to prawda, ale nie tak jak G-Man. Ta enigmatyczna postać, która przewija się przez cykl Half-Life, ma bardzo irytującą cechę nie mówienia niczego wprost, a także zatajania informacji, które przydałyby się Gordonowi Freemanowi w walce z kombinatem. I tenże G-Man ma własny pokoik, to znaczy miał własny pokoik. W becie Half-Life 2. Ta wersja drugiej części kosmiczno-dystopijnych przygód Gordona Freemana posiadała sekcję treningową. W niej z kolei znajdował się specjalny pokój, który spokojnie mógł przyprawić o palpitację serca osoby o słabych nerwach. To nie tylko bardzo niepokojące miejsce rodem z horroru, ale również pomieszczenie, w którym rzekomo testowano efekty towarzyszące pojawianiu się jegomościa w garniturze w trakcie rozgrywki. Zresztą cała ta wycięta sekcja treningowa jest bardzo niepokojąca, bawi się światłem, żeby stworzyć atmosferę grozy, a także ucieka się do tanich, ale skutecznych horrorowych chwytów. Jednak największą atrakcją tego testowego poziomu jest właśnie pokój z G-Manem. Takie sekretne i jednocześnie straszne pokoje bardzo często prowadzą do powstania miejskich legend, jak tej o krypcie Karazhanu w World of Warcraft. Czasami jednak takie miejsca mają swoje konkretne zastosowanie, jak chociażby przechowalnia ciał w Skyrimie. Takie ukryte pomieszczenie w kształcie krzyża z górą zwłok oraz dwiema trumnami w środku. To tutaj wędruje część ciał przeciwników, których zaciukaliśmy. Gry Bethesdy mają o wiele więcej takich pomieszczeń, które możemy nazwać testowymi. W Morrowindzie te pomieszczenia były imienne, na przykład Todd's Test albo Mark's Vampire Test Cell. Dostęp do tych pomieszczeń uzyskamy tylko wtedy, gdy wpiszemy w konsolę odpowiednią komendę. W pokoju Todda, i chodzi tutaj prawdopodobnie o Todda Howarda, znajdziemy w środku wielką kulę światła, która po aktywacji sprawi, że postać stanie się bardzo silna oraz otrzyma ekwipunek, dzięki któremu może stawić czoła wszystkim etapom gry. W skrzyniach znajdzie się również praktycznie każdy przedmiot dostępny w grze. I o ile pokój testowy Todda jest uniwersalny i pozwala testować w łatwy sposób każdy moment w grze, tak Mark's Vampire Test Cell ma bardzo określony cel. W tejże celi znajdują się dwaj NPC oraz łóżko i jak sama nazwa wskazuje, testuje ona to, jak działa wampiryzm w grze. I to nie są jedyne pokoje testowe. W samym Morrowindzie znajdziemy chociażby testową dziurę Kena, która prawdopodobnie służyła do testowania akrobatyki, lewitacji oraz telekinezy. Z kolei w pomieszczeniu o nazwie Character Stuff Wonderland znajdziemy każdą zbroję oraz broń w grze, a także kilka modeli do testowania owego oręża.
Oblivion oraz Skyrim również takie test roomy posiadają i te też są dostępne tylko wtedy, gdy znamy odpowiednie komendy konsoli. Ich cel jest bardzo podobny, posiadają wszystkie przedmioty w grze, co pozwala deweloperom odpowiednio się wyekwipować i potestować różne miejsca oraz etapy. W Oblivionie istnieje jeszcze pokój, w którym znajdziemy kilku NPC-ów. Ci z kolei mają służyć do testowania sztucznej inteligencji. Inne pomieszczenia z kolei pozwalają na bardzo konkretne działanie. Na przykład pokój Dark Brotherhood Holding Pen posiada Luciena Lehensa, który zainicjuje linię zadań związanych z Mrocznym Bractwem, co oczywiście pozwala deweloperom od razu wskoczyć w linię questową bez konieczności mitrężenia i czekania, aż ktoś z bractwa łaskawie się pojawi. Oblivion ma naprawdę masę takich pokojów, zresztą sprawdźcie sami. Skyrim oczywiście też ma takich sporo, na przykład ten o nazwie Magic Visuals Test Hall. To naprawdę spory obszar podzielony na kilka pomieszczeń, w których dzieją się przecudne rzeczy. Jest mgła, są pioruny, są efekty świetlne, czyli wszystko to, czego można spodziewać się po obszarze, w którym testuje się efekty graficzne związane z używaniem czarów. Wygląda to naprawdę imponująco, ale z drugiej strony jest też troszkę banalne. Moim ulubionym test roomem w Skyrimie jest Test Tony. To pokój, w którym znajdują się trzy kuźnie z trzema hałdami węgla oraz trzech NPC-ów, którzy nawet dochrapali się własnych imion. Brzmią one Test Jeremy Small, Test Jeremy Regular oraz Test Jeremy Big, czyli to jest w sumie ten sam NPC w trzech postaciach. I początkowo ten sam NPC w trzech postaciach jest identyczny, ale imiona poszczególnych wersji tego NPC-a mogą wam już pewne rzeczy podsunąć. Ich zadaniem jest przerzucanie węgla łopatą. Gdy tester w jakiś sposób przerwie im tę uciążliwą czynność, na przykład przez atak, reagują w inny, aczkolwiek podobnej natury sposób. Mianowicie Jeremiasz regularny ciągle pozostaje taki sam, Jeremiasz mały się skurczy, a Jeremiasz duży powiększy. Czyli co? Co taki pokój testuje? Efektywność przerzucania węgla w zależności od rozmiaru? Nie do końca. Chodzi prawdopodobnie o testowanie wpływu rozmiaru NPC-a na konkretne animacje. Rodzi się jednak pytanie, dlaczego twórcy takie pokoje testowe zostawiają w grze? Cóż, jest kilka powodów. Przede wszystkim praca nad grą nie kończy się w momencie jej premiery. Takie pokoje testowe mogą być używane również po premierze. Gry Bethesdy na przykład pokazują, że wraz z kolejnymi dodatkami pojawiały się również kolejne pokoje testowe, albo te już istniejące wzbogacały się na przykład o przedmioty dodawane w rozszerzeniu. Kolejnym powodem może być również to, że usunięcie takiego pokoju testowego może spowodować problemy z grą, a także często po prostu nie warto wykorzystywać czasu i pieniędzy na pozbywanie się takiego pomieszczenia. Ogromna większość graczy i tak nie będzie wiedziała o jego istnieniu, natomiast spośród tych, którzy wiedzieć będą, tylko garstka zapaleńców zada sobie trud, by do niego wejść, a jeżeli już wejdą, to no nic strasznego się raczej nie stanie, co najwyżej zepsują sobie grę. Pozostawienie takiego pokoju testowego jednak potrafi zmobilizować zapaloną społeczność, sprawić, że będzie aktywna. Czasami możemy znaleźć w nich naprawdę osobliwe rzeczy. Tales of Destiny to JRPG.
Skoro już ten truizm mamy za sobą, pogadajmy o pokoju testowym tej zacnej produkcji. Można dostać się do niego za pomocą kodu, który teraz widzicie na ekranie. I choć Tales of Destiny jest wyprodukowana w Japonii, to tekst, na który natrafimy w pokoju testowym, został w całości przetłumaczony. Być może dlatego, że jedna z postaci, którą tutaj znajdziemy, udaje złego brata bliźniaka Heda, znaczy Cartmana z serialu South Park. Prócz tego mamy tutaj każdego towarzysza, którego spotkamy w grze, a także Archie, bohaterkę, która daje graczowi wszystkie przedmioty znajdujące się w grze. W tym pokoju możemy więc wyekwipować się w najpotężniejszą broń oraz pancerz, a także przyłączyć do drużyny każdego towarzysza zaraz na początku gry. Wystarczy, że wpiszemy kod. I jak testowy pokój w Tales of Destiny jest zabawny, ten z Final Fantasy VII jest ogromny, bo to w sumie nie jest jeden pokój, tylko kilka naraz. I do każdego takiego pokoju wchodzimy ze specjalnego lobby, które jest wielką czarną plamą z logiem gry na środku oraz kilkoma symbolami. Część z testowych pomieszczeń pozwala na zrobienie lub włączenie konkretnych rzeczy, część natomiast no nie do końca wiadomo, do czego służą. Ten, który jest na wprost postaci, uznajmy, że to jest pierwszy pokój, automatycznie dodaje Clouda do drużyny, jeżeli już go nie było, a także pozwala przenieść się w niektóre momenty w grze. Ten konkretny pokój nazywa się Kita, od nazwiska Yoshinori Kitase, czyli reżysera gry. I każde z pomieszczeń jest nazwane w taki sposób. Na przykład pokój Tori to pokój Matomu Toriyamy, który odpowiadał za planowanie wydarzeń w grze. Tak więc jak możecie się domyślić, ten pokój jest właśnie z tym związany. Pokój Matsu z kolei pozwala na odtworzenie wszystkich wstawek filmowych z gry, a także zgarnięcie do ekwipunku wielu kryształów zapisu. Pozwala też dołączyć do drużyny Sephirotha, czyli głównego antagonistę Final Fantasy VII. Co ciekawe, pokój, w którym testujemy walkę, różni się między wersjami japońską a międzynarodową. W wersji japońskiej modele w testowej bitwie są w pełni oteksturowane, tło natomiast to ładniutka bitmapa. W wersji międzynarodowej nie ma takich luksusów. Zamiast tła mamy, no nic nie mamy, natomiast modele wrogów to ogromne żółte trójkąty. Tak jak powiedziałem na samym początku, gry są pełne sekretów, a testowe pokoje to tylko jedna ich część, pewnie i tak nie do końca zbadana. A czy wam udało się kiedyś znaleźć taki pokój? Podzielcie się w komentarzach. Pa, pa!